Cześć! Dzisiaj będzie odcinek o dracenie. Zobaczcie, mam taką dracenę, którą kupiłem bodajże dwa lata temu w znanym sklepie. I popatrzcie, ona troszkę już podupadła. Tutaj te dolne liście wyschły. Te takie listki, które są jeszcze zielone, one już też powolutku zaczynają schnąć. Ma malutką doniczkę, dlatego dzisiaj spróbuję się nią w jakiś sposób zaopiekować. Zapraszam Was na film o pielęgnacji draceny. Oczywiście na samym początku spróbuję sobie zasięgnąć wiedzy z mojej książki o pielęgnowaniu roślin pokojowych. Tutaj jest rozdział poświęcony właśnie dracenie. Mi dracena często myli się z juką. Są to w sumie podobne rośliny, jeśli chodzi o wygląd, ale nieco różni je sposób pielęgnacji. Postaram się zająć moją draceną w taki sposób, jak jest opisane w książce. Tutaj są ogólne informacje o dracenie. Widzicie, że inna nazwa draceny to smokowiec. Tutaj są opisane gatunki, takie ogólne informacje. Tutaj mamy informacje o warunkach, o wilgotności, o łatwości uprawy, o długości życia. Tutaj coś o przesadzaniu. To na pewno mi się przyda, ponieważ mam zamiar na pewno przesadzić moją dracenę do większej doniczki. Tutaj coś o pielęgnacji, czyli przycinanie. Ja będę również przycinał moją dracenę oraz zraszaniu. A tutaj informacje, co jest źle, czyli objawy, które można zaobserwować na naszych roślinach. No i możemy się tutaj dowiedzieć, co ewentualnie jest powodem na przykład przysychania liści czy brązowienia. No więc wiedzę już mam, także przystępuję do działania. Na samym początku muszę upiększyć moją roślinę. Pousuwam wszystkie uschnięte oraz te przysychające liście. Zobaczcie, tutaj trzymam całkiem uschnięty listek. Mogło się to zdarzyć z powodu y, małej wilgotności w powietrzu, ale moja roślina jest już dosyć stara i to są takie najstarsze listki, więc one prawdopodobnie uschły sobie ze starości.
Ja spróbuję zrobić z tej rośliny taką typową dracenę, która będzie miała taki, takie trzy wysokie łodygi. Spróbuję odwrócić, żebyście to widzieli. O właśnie. Czyli poobcinam tutaj większość tych dolnych listków, które są oczywiście zniszczone oraz lekko podniszczone i powstanie mi taka jedna gruba łodyga z trzema odnóżkami, a na samej górze powstanie taki pióropusz. Nada to egzotyki tej roślinie, która zresztą jest egzotyczna, ale w naszych domowych warunkach właściwie bardzo łatwa do uprawy i pielęgnacji. Nie wymaga jakichś specjalnie, yy, specjalnych warunków. Dobrze. Myślę, że już widać zarys tej rośliny, także ja sobie jeszcze tutaj ją spróbuję poobcinać. Zobaczcie, tyle liści musiałem obciąć, żeby nadać taki właśnie kształt tej mojej dracenie. Tak jak mówiłem, trzy odnóżki, a na górze pióropusz. Mi się podoba, tylko teraz przesadzę ją do nieco większej doniczki. Przygotowałem sobie oczywiście donicę. Tutaj jeszcze pokażę Wam to, co pisało w książce. Jeśli końcówki schną, należy je obciąć właśnie w taki sposób. Czyli nie musimy obcinać całego liścia, a wystarczy odciąć te suche końcówki. No i w sumie to wszystko. Jeśli chodzi oczywiście o obcinanie, bo teraz zabiorę się za przesadzanie. Przesadzanie najlepiej wykonać w marcu. Przygotowałem sobie taką glinianą doniczkę, która jest nieco większa od tej plastikowej. Zobaczcie, tutaj to tak to mniej więcej wygląda w proporcjach. O, ona mi sama tutaj wyszła z tej doniczki, nawet nie musiałem się z tym męczyć. Także bryła korzeniowa jest, jak widzicie, rozbudowana dosyć. No i ja sobie tutaj przygotowałem już podłoże, które zmieszam jeszcze tutaj z tą resztką, która mi pozostała po wyjęciu draceny.
Oczywiście na sam początek musi być warstwa drenażowa. Można ją wykonać z kamyczków lub z keramzytu. Ja stosuję przy takich okazjach takie właśnie kamyczki. Tak to wygląda. Warstwa drenażowa jest niezbędna właściwie u każdej rośliny. Ja już sobie przygotowałem takie podłoże na bazie perlitu, do którego dosypię jeszcze odrobinę piachu oraz troszkę nawozu. Te wszystkie działania najlepiej wykonać w marcu. Tutaj mam troszkę nawozu naturalnego. Są to odchody świnki morskiej. Takie bobki. One wyglądają jak nawóz w granulkach. Mam także troszkę bobków od królika. Bardzo fajny nawóz. Także te dwa nawozy myślę, że wystarczą. Później latem, jeśli roślina będzie w pełni wzrostu, należy również według książki nawozić jakimś takim nawozem płynnym. Niezbyt często, ale jednak robić to właśnie należy latem. Teraz wystarczy wymieszać tą przygotowaną mieszankę. Dracena nie musi mieć jako, jakiegoś bardzo mocno przepuszczającego podłoża. Moje, powiedzmy, jest takie średnie, ale nie będę tej mojej draceny wyciągał z rozluźnioną bryłą korzeniową, tylko po prostu umieszczę ją w tym podłożu całą. Tutaj sobie wysypię na tą warstwę drenażową delikatną ilość przygotowanego podłoża. Myślę, że trzy cztery garści w zupełności wystarczą, tak żeby nam tutaj weszła ta dracena. I tutaj z całą tą bryłą korzeniową umieszczę sobie w donicy.
Nie rozluźniam tej bryły korzeniowej, ponieważ te korzenie są już tam mocno związane z podłożem i byłoby to niekorzystne dla tej rośliny. I teraz wystarczy uzupełnić tutaj te boki przygotowanym podłożem. Ja sobie to robię właśnie w taki sposób, dosypując garściami. Ten perlit, on sobie tutaj fajnie wejdzie w te wolne przestrzenie i w sumie gotowe. Tak mi się to udało tutaj aż pod samą górę wysypać. Teraz jeszcze jakieś pozostałości właśnie tego podłoża, tak żeby donica była wypełniona aż po brzegi. Jeszcze nawet sporo tutaj tego sobie wejdzie i można spokojnie ugieść, ugnieść tą ziemię, tak żeby ona była, można powiedzieć, zbita. Tej roślinie to aż tak bardzo nie zaszkodzi. Także na sam koniec ugniotę sobie dokładnie tak mocno właśnie tą ziemię, żeby ona się dostała we wszystkie tam zakamarki. I jeszcze sobie ustabilizuję w ten sposób tą moją dracenę. No i w sumie to by było na tyle. Roślina jest przesadzona, ustabilizowana i można jeszcze zrobić jeden zabieg. Zgodnie z tym, co było opisane w książce, należy zraszać dracenę, szczególnie latem oraz zimą, gdy w naszych mieszkaniach jest suche powietrze. No dobrze, ja już zakończyłem pracę pielęgnacyjne przy mojej dracenie. No i oczywiście podla- podlać ją jeszcze musiałem dosyć obficie. I teraz mogę postawić ją tutaj w sąsiedztwo innej rośliny, którą również przesadzałem całkiem niedawno, co widzieliście na filmiku. Mam tu na myśli oczywiście monsterę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!